Tu jest fajna baza, tu stoją kamperki, boisko. Tu są ławeczki do siedzenia. A tutaj właśnie wschód słońca nad morzem. Kurde, troszeczkę za późno przyszedłem. Sobie posiedzę. Wziąłem sobie kawkę i spędzę sobie troszeczkę czasu pomedytując tutaj. I tak zacznę ten dzień. W tych pięknych okolicznościach z kawką w ręku witam Was w dniu trzydziestym. To już trzydzieści dni, odkąd wyjechałem. Nigdy bym nie pomyślał, <laughs> że nagram trzydzieści vlogów, że kurczę, że będę się dzielił tym, co robię. Na tą chwilę dalej sprawia mi to radość. I dziękuję, że to oglądacie. Życzę Wam również dobrej kawki i miłego dnia. dziesiąta trzydzieści równiutka i jesteśmy w trasie. Idę tam trochę na stopa. Moja łatka wyśmienicie w idealnym miejscu, więc już nie muszę sobie kombinować z nerką. Przede mną jakieś pięćdziesiąt pięć kilometrów, tylko pierwsze czterdzieści jest dobra droga, a później to już jest taka lipa trochę, bo to już są takie no typowo na kemping. Buciki, buciki nowe, jeszcze przełożyłem te wkładki z tych Nike'ów, to pff, super, fantastycznie, lepsze są, chociaż wziąłem te stare wkładki też od tych butów, gdyby coś poszło nie tak. Przede mną dwie miejscowości, jedna mniejsza, druga większa, więc tak naprawdę łapię bez kartki, powinno być wszystko git. A to są kempingi i żeby ludzie nie parkowali, to Turki na zimę zasypują wjazdy, tak? I wtedy nie możesz wjechać. A ogólnie w sezonie to są właśnie kempingi dla, no, dla kamperów. Tak na serio to tu jest super, kurde, miejsce na namiot. Tu jest woda, tam jest prysznic, nie wiem czy działa, no ale woda jest. Tutaj są łazienki. Naprawdę rozbijasz tutaj namiot, tam stoją te kampery za darmo. Kurde, i tak sobie posiedzieć na plaży, to jak znalazł. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Złapałem Państwa z Ameryki. Robert i Cleo przyjechali w ogóle. I tak sobie myślę, akurat tak przyjechałem, mówię, kurde, tyle ludzi jeździ z obcego miejsca i nikt się nie zatrzymuje, nie? I tak mija trochę, nie wiem, no chwilę, nie? I wrócili po mnie. Okazuje się, że kurde, cały czas podróżują, są już na emeryturze, ale mówią, że w Ameryce, no to e, jak oni jeszcze mieli dobrą pracę, To ta emerytura jest, e, jest duża i mówi, że koniecznie mam się odezwać, jak będę albo w Nowym Jorku, albo na, na Florydzie. Dali mi swój numer e, i mówią, mamy chatę dla ciebie, miejsce, więc jak będziesz, e, to się odzywaj. Naprawdę super ludzie. I wychodzi z tego, że mój angielski nie jest taki zły, bo gadaliśmy naprawdę o wszystkim. Dostałem chlebek jeszcze. Co, teraz łapię stopa, zostało mi jeszcze dziewiętnaście kilometrów. Nie będzie to takie łatwe, bo tutaj jest, jeździ bardzo mało samochodów, ale z drugiej strony może zaraz kogoś złapię. Podwiózł mnie ziomeczek jeden, cztery kilometry. Zostało mi jeszcze trzynaście. Pomału będę sobie dreptał. Już i tak jestem na tym szlaku. Tylko to jest ta część z tymi szklarniami. Mało sobie idę w stronę kempingu. Jak kogoś złapię, to złapię, jak nie, no to trzynaście kilometrów dla zdrowotności można pyknąć. Idę w takich okolicznościach. Wracając jeszcze do tych państwa ze Stanów, no to kurde, oni mówią, że za samochód zapłacili pięćset trzydzieści dolarów za miesiąc, za dwadzieścia siedem dni. To mówi, że dla nich to jest nic. Dolar dobrze stoi i mówi, że tak jeżdżą cały czas. Wracają później do Meksyku, e, później na Kostarykę. Tylko że jeżdżą maksymalnie na trzydzieści dni, bo mówią, że więcej. Raz byli na sześćdziesiąt, ale to już za długo dla nich. A tak to co? Mówią, że jak jest zima, to na Florydę, jak jest lato, to obok Nowego Jorku, tam w górach gdzieś przy Nowym Jorku mieszkają. I mówi, tak sobie żyją. Mówi, że odkładali kasę, no bo nie, nie kupowali drogich ubrań, samochodów, tylko cały czas sobie odkładali. No i teraz mają wywalone jajka i sobie podróżują. A inni ludzie siedzą w chatach i tyją, mówi. Naprawdę przemili państwo. Po tym angielsku da się dogadać. Brakuje słówek, ale czterdzieści minut gadaliśmy naprawdę, naprawdę o wszystkim. Jeszcze dwa i pół kilometra taką piaskową drogą. Tylko kurde, tak tu samochody zapieprzają normalnie. I cały, cały jestem w kurzu od razu. Jak tu się człowiek ma nie złościć? No jak tu ma się człowiek nie złościć? No, tam był jakiś kemping za dwieście pięćdziesiąt lir. Nawet okej. No tylko jednak trzy i pół kilometra bym musiał z rana iść do tego szlaku. Więc stwierdziłem, że idę tam, zobaczę. Ogólnie to na razie wyciągnąłem z konta, dzisiaj patrzyłem, trzy tysiące dwieście złotych w tym miesiącu. Czyli na razie trzy tysiące dwieście złotych poszło na Turcję, a mam jeszcze kasy na jakieś siedem dni.
Coś takiego, więc kurde, może i by ta Turcja nie wyszła taka droga. Się tak zamknął w trzy i pół, to i tak uważam, nawet jakbym się zamknął w czwórce, to serio uważam, że z tym, co ja jadłem, na to, co sobie pozwalałem i naprawdę, i tych słodyczy, ile ja przyjadłem i wszystkiego, to uważam, że to by był sukces. Nie no, w czterech tysiącach to się na pewno zamknę, ale w tych trzech i pół to na serio by było zaje fajnie. No i jestem na moim kempingu. Później wam pokażę, jak to wygląda. Zapłaciłem tylko sto pięćdziesiąt lir. To jest najtańszy kemping, na jakim byłem, a nic więcej nie potrzeba. Ochrona od, żeby brudno nie było, więc tak na serio wszystko jest. Światełko, ładowanie i nawet jest Wi-Fi, więc super. sto pięćdziesiąt lir to jest dwadzieścia złotych, dziewiętnaście. A normalnie płaciłem czterysta, więc naprawdę, naprawdę fantastycznie. Także ja się rozbijam i jest luks. No, a miałem mieć, miałem mieć tamto miejsce. Tak naprawdę pogadałem z panią i dała mi taki namiocik za tą samą cenę, więc jutro nie będę musiał składać z rana. Więc fantastycznie. Jedyne co, to nie ma tam blisko prądu, tylko stąd będę musiał iść po prąd tutaj. Ale to taka mała niedogodność, której nikt nie zauważy. Zapraszam Was, oprowadzę Was po kempingu, więc zacznijmy od mojej chaty. Tak sobie mieszkam. Wejście, korytarz, sypialnia, łazienka z garderobą. Tutaj sobie powiesiłem wszystko. I to jest mój domek. Nie wiem, czy tam nie będzie zimno w nocy, no ale się okaże. Jestem tutaj na tym kempingu e, samemu. Tu mam swoją kuchnię, z której mogę korzystać. Tu są te miejsca. Łazienka. Jest nawet normalny kibelek. A tu jest prysznic. Tak naprawdę cały kemping. Tam jest jeszcze kuchnia taka duża. No i myślę, że jak za dwadzieścia złotych to ja jestem bardzo, bardzo zadowolony. No szkoda, bo ja tam nie mam Wi-Fi. Wi-Fi jest tutaj, ale nie chcę mi się rozbijać tego namiotu. Najwyżej sobie pójdę e, później tam na kompa posiedzę e, na, do tej kuchni. No a tutaj Jest recepcja. I tak to wygląda. Także naprawdę jest spoko. Jak za tą cenę, no to myślę, że jest naprawdę, naprawdę ok. Tutaj z tej kuchni można sobie korzystać, ale też jest tam wszystko, tak jak wam pokazywałem. Trochę się zastanawiam, czy się tutaj nie przenieść, bo jednak internet w takim łóżku no to robi robotę, ale z drugiej strony tutaj jest fajne miejsce, mogę sobie przyjść, posiedzieć, wziąć sobie kompa, plecy mnie nie będą bolały, a jutro będzie mi dużo łatwiej nie ściągać tego namiotu. Mam nadzieję, że w nocy nie będzie zimno, no bo jednak namiot mocniej chroni, a tutaj jest w nocy osiem stopni. Ale zobaczę, no nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to zrobić. Teraz muszę iść do sklepu cztery kilometry w jedną stronę, bo mam za mało wody jednak na jutro. I muszę jeszcze sobie kupić coś do jedzonka. Ale jutro jest tylko siedemnaście kilometrów. Cieszę się z tego bardzo. Będę mógł sobie wyjść o ósmej na spokojnie. Dojdę sobie gdzieś tam o szesnastej, więc będzie to fajne. Tutaj pani jeszcze magnesiki sprzedaje. Naprawdę przemiła osoba, przesympatyczna. Kurde, no za taką cenę. No to ja nie wiem. No ja wiem, że są jakieś lepsze kempingi z boku. Możliwe, że tak. Ale tu jest fajnie. Cieszę się też, że e, pomogłem pani, no bo wiem, że wiecie, no dla nich, kurde, to też jest zarobek. To jest tylko dwadzieścia złotych. Ona się naprawdę ucieszyła, bo tu nikogo, nikogo nie ma, nie? Na serio, od razu jakiś tam papier. No, no naprawdę widać, żeby kobieta od razu wszystko oddała, więc cieszę się, że też pomogłem jej. No i tyle. Dymamy sobie do sklepu. No. A jeszcze jedna zmiana to jest to, że wyrzuciłem te wkładki Nike i wróciłem do tych La Sportiva, które były w tych butach. Z tego względu, że te Nike no, są super wygodne te wkładki, aż normalnie mi żal ich wyrzucać, nie? One są delikatnie za grube i ta wysokość e, powoduje to. Tutaj mam za wysoko i, i, i palce mi obcierają o tą górną część. Więc dlatego trzeba było to zmienić na tamte i teraz już jest lepiej. Oczywiście jeszcze ich nie wyrzucę, bo zobaczę. No i też muszę związać te buty, no bo teraz są takie na, na luźno, bo miałem zapiętki wszywane. Teraz jeszcze cztery kilometry w drugą stronę i już odpoczywamy. I rozkminiłem sobie, no bo niby miałem mieć hajs na siedem dni, ale policzyłem, to nie jest na siedem dni, a po drodze nie ma żadnego bankomatu do Antalii praktycznie, no nie po mojej drodze.
I w sklepach muszę płacić kartą, a za noclegi będę płacił gotówką. I powinno mniej więcej e, wyjść ok, powinno mi starczyć. Jeszcze teraz miałem taką sytuację w sklepie, e, bo mnie to zawsze serce boli, jak takie małe dzieciaczki przychodzą i muszą się zastanawiać nad tym, co kupują. I ich tata tam tak, no wiecie, wybiera, patrzą na jakieś mięso, bo widziałem, że mówią, że za drogę, później wzięli jakiegoś takiego kurczaka całego zamrożonego, no i mówią, dobra, no to okej, no i dwoje chłopcy podeszli na, na słodycze. No i tak patrzą, no i mogli wziąć tam po jednym batoniku, no i mi się tak przykro zrobiło, im jeszcze kupiłem po takim pakiecie tych batonów, tam po pięć sztuce jest, wiecie, dla nas to jest jakieś, nie wiem, z sześć złotych, a im to na pewno zrobiło dzień. Kurde, zawsze mnie to boli, zawsze tak mnie bolało, jak widziałem w sklepie. Pamiętam jeszcze, jak na Włodka chodziłem, to też miałem taką samą sytuację w sklepie, jak e, przy kasie musiała babeczka odłożyć e, dzieciakowi e, słodycz, bo nie miała kasy na to, nie, nie, no i mówię, że nie ma problemu. Nie? Są kurcze takie małe gesty, a nie wiem, jak gdzieś zobaczycie jakiegoś dzieciaczka w sklepie, wiadomo, mi nie chodzi o tych, co chodzą i, i, i żebrzą, tak? No często po prostu oni wyłudzają, tak? Ale mi chodzi o to właśnie w takiej sytuacji, jak widać, że ten mały dzieciaczek ma na coś ochotę, a po prostu yy, no nie stać go na to, nie? Jeżeli widzicie taką sytuację, to poświęćcie te kilka złotych, a na pewno zrobicie komuś dzień, a może też do was to wróci. No więc my w tych okolicznościach, a tam nawet widać tego tatę, co idzie z tymi dwoma dzieciaczkami. No i jak wyszedł ze sklepu, <laughs> naprawdę był bardzo, bardzo, no widać taką wdzięczność w tych ludziach, który, no widać po prostu wdzięczność, tak? Niektórzy to widać, że wiecie, że odburkną, a niektórym naprawdę widać e, wdzięczność w tym wszystkim, więc e, mi się łzy nalały do oczu, a im też na pewno zrobiło to dzień, więc ja z uśmiechem na ustach wracam teraz te cztery kilometry. No tutaj mamy taką leśną drogę, morze, więc idzie się w miarę przyjemnie, ale też ja nie mam zejścia do morza od siebie i musiałem gdzieś dalej iść, więc dzisiaj może sobie odpuszczam i sobie spaceruję. Jeszcze wracając do tego kempingu, to ja właśnie myślałem, że po drodze będę cały czas takie spotykał jak w tym dzisiejszym. One będą kosztowały około dwadzieścia złotych. No i takie warunki jak tutaj, no są super. Tutaj jest na przykład kemping, no który z kempingiem nie ma za wiele wspólnego. No zobaczcie, to są wszystko rozwalone jakieś miejsca.
Może tego nie widać, ale tamte deski w ogóle są pozarywane. Wiecie, no to są też i takie kempingi. Ja wcześniej pytałem, to taki sam kemping jak ja mam, takie same standardy, no tylko chyba jest dojście do morza, to bym płacił dwieście pięćdziesiąt. No to jest stówę więcej, to jest jakieś tam dwanaście złotych. No to niby nie jest dużo, ale cztery kilometry bym musiał jutro rano iść. A tak to mam cztery kilometry bliżej. Ja jestem zadowolony. Tutaj są następne dwa kempingi. Ten taki wojskowy. Za bardzo go nie widać, ale wydaje mi się, że on ogólnie jest na przyczepy bardziej skierowany. On wygląda jak taka mała wioseczka. Bardzo mi przypomina, jak byliśmy w Meksyku, tam wchodziliśmy na, nie wiem, jeden z wulkanów, nie pamiętam których. I tam też na początku szlaku była taka wioska. Super to wygląda. Tam widać też, że jest kuchnia. Więc naprawdę to wygląda fajnie. Z kolei tu jest taki najzwyklejszy, prosty kemping. Te domki e, są e, kuchnią, a tutaj są miejsca właśnie na, e, na namiot. Widać, że jest to zrobione z sensem. Jeszcze fajnie, gdyby dookoła miały no coś, żeby nas ochraniało przed, przed innymi. No tutaj jest recepcja, więc to jest też następny kemping. Nawet bardziej mi się podoba, chociaż tutaj widzę, że są dużo bardziej płaskie te powierzchnie, na których jest namiot, bo wygląda, jakby to było z jednej albo z dwóch płyt zrobione, a jednak u mnie są deski. O, a z tą ochroną to chodziło mi tak, jak jest tutaj, widzicie? Te boki są zasłonięte i to jednak jest jakaś prywatność. Wydaje się, że to właśnie mm, jesteś tak jakby w pokoju trochę. To już jest na bogato, tu są e, normalnie domki i nawet jakaś restauracja. Te domki kosztują, pytałem, to około dwóch tysięcy za dobę, czy to jest jakieś pięćdziesiąt euro już za dobę. Tutaj jest następny jakiś ośrodek. No i tutaj widać, jak te domki wyglądają i taki domek kosztuje około pięćdziesiąt euro za dobę. Nie wiem nigdy tylko, czy to kosztuje za cały domek, czy po prostu za jedną osobę, bo nigdy nie pytałem się, ile kosztuje za jedną osobę, tylko po prostu pytałem się ceny. No, a tutaj już widać mój nocleg. Cieszę się, że wziąłem ten nocleg, bo też pani się ucieszyła, a to jest fantastyczne czuć tą wdzięczność od ludzi.
I tak wygląda moje miejsce z daleka, a to moje domki. Ja to mam zawsze jeszcze taką schizę w takich miejscach, jak nikogo tutaj nie ma, tylko ja będę. No to jest taki przedsmak e, tego spania na dziko, nie? No bo wiecie, niby tam wszędzie z boku są jacyś ludzie, no ale jednak w takim całym ośrodku, kurde, jesteś sam. Więc y, no mówię, ja jeszcze chyba muszę długo, długo dorosnąć, zanim będę spał tak e, sto procent na dziko. Ale naprawdę się cieszę, że tu jestem. Odpoczywam sobie i będę się z tego miejsca z wami żegnał. Życzę wam dobrego dnia lub dobrego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Żegnamy ten dzień trzydziesty, a jutro widzimy się na szlaku. Siemano!